Józef Zachariasz Bem, U R. czternastego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku w Tarnowie, który w wyniku pierwszego rozbioru w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku stał się częścią monarchii Habsburgów, Z M. dziesiątego grudnia tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku w Aleppo w Imperium Osmańskim. Polski generał, strateg, pisarz, inżynier wojskowy, jeden, artylerzysta, twórca pierwszych oddziałów wojsk rakietowych w Wojsku Polskim, dwa, dowódca artylerii czynnej w czasie Powstania Listopadowego, działacz polityczny Wielkiej Emigracji, założyciel dwóch emigracyjnych organizacji: Towarzystwa Historyczno-Literackiego oraz Towarzystwa Politechnicznego Polskiego w Paryżu, pierwszego w historii Polskiego Towarzystwa Inżynierskiego, uczestnik Wiosny Ludów, faktyczny choć nieformalny dowódca trzeciej rewolucji wiedeńskiej, Wiener Oktoberrevolution, tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok, naczelny wódz powstania węgierskiego osiemnaście czterdzieści osiem osiemnaście czterdzieści dziewięć, od sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku, generał armii Imperium Osmańskiego. Bohater narodowy Polski, Węgier i Turcji, trzy.